W ostatnim czasie pojawiało się sporo odcinków luźniejszych. Wiadomo, były też te ważne fabularnie, ale niekoniecznie kręciły się one wokół braci. No ba, ostatni fabularny odcinek z Finnem i Jake'em w roli głównej, czyli Czy to ty, pojawił się prawie 2 miesiące temu. To co, najwyższy czas to zmienić, nie? Pomoże nam w tym odcinek o nazwie Czyli 27 epizod szóstego sezonu.
Gość.
W krainie O jest spokojna noc. Mieszkańcy domku na drzewie śpią, podczas gdy w ziemię uderza kometa, którą widzieliśmy już w odcinku z Evergreenem. Finn nagle budzi się na dnie oceanu, gdzie szturcha go sperma, po czym przemawia do niego dziecięca wersja siebie. Wizja jednak szybko się kończy, a Finn przebudza się niczym z transu.
Pora się obudzić.
Jest odwodniony, co nie jest niczym dziwnym, patrząc na to, że idzie bez przerwy już od...
2 dni, co najmniej.
Trafia do wioski, gdzie przyjazny mieszkaniec pozwala mu się napić. Obok miejscowości jest olbrzymie coś, co najpewniej było tą spadającą kometą. Z lasu przemawia do niego znajomy głos. Mimo ostrzeżeń wchodzi na drzewo, gdzie spotyka najmniej spodziewanego gościa.
Tato, co ty tutaj robisz?
Finn! Co ty tutaj robisz?
Martin znowu okłamuje syna, tym razem w tematach jego rełki. Finn opowiada mu o tym, jak to chciał się na nim zemścić. Chodzi tu o The Tower, czyli pominięty przeze mnie odcinek niewyemitowany w Polsce. Jedyne, o co tam biega, to, że Finn tak naprawdę nauczył się wybaczyć ojcu za straconą rękę. Gdy okazuje się jednak, że stary dalej ma wszystkie kończyny, Finn znowu przestaje mu ufać.
Czy ty zawsze kłamiesz?
Nie ma jednak czasu na wyjaśnienia, bo mieszkańcy przynieśli Martinowi komponent potrzebny do naprawy jego statku. Stary bez skrupułów wykorzystuje maluchy, co spotyka się z ostrą reakcją Finna.
Po to ich okłamujesz? Żeby harowali dla ciebie?
Oczywiście stary próbuje przekonać syna, że to wcale nie tak, ale zarówno Finn, jak i my wiemy, jak jest naprawdę. Pora wysłać osadników po ostatnią część.
Zaraz, chwileczkę. Nie wchodźcie tam, jeśli nie chcecie.
Nie, chyba chcemy.
Wieczorem wszyscy biorą udział w uczcie pożegnalnej.
Dobra impra!
Finn od maluchów dowiaduje się, że wbrew myśleniu Martina wcale nie wierzą w tego ducha drzewa, tylko po prostu chcą pomóc. A propos, spawnuje się ojciec i Finn zadaje mu pytania.
Potrzebuję kilku odpowiedzi. Skąd ja pochodzę? Kim jest mama?
Zmieszany Martin próbuje wymyśleć odpowiedzi na poczekaniu i tak właśnie powstaje historia, w której to Finn urodził się na łodzi po środku oceanu, gdzie chciał go zjeść tygrys. Na środku oceanu. Tygrys. Jakby ta opowieść nie była wystarczająco podejrzana, to jeszcze stary wyjaśnia, że rozmowa o matce Finna go stresuje. Tylko dlaczego? Libacja trwa aż do rana, gdzie skacowanego Finna wybudza eksplozja statku komety, albo komety statku, albo statku z komety. Martin jednak nie ma zamiaru pomóc osadnikom, tylko chce już odlatywać. Finn wkurwia się na niego tak bardzo, że sam wysyła go w pizdu.
Co jest?
Po czym w pojedynkę rusza, żeby powstrzymać wybuch asteroidy. Ciągnie za wajchę i tym samym ratuje wszystkie maluchy. Tylko co z tego, skoro Martin wyeksploatował ich zasoby do tego stopnia, że z wioski nie ma czego zbierać. Finn niejako czując się winny za błędy ojca, postanawia wszystko osadnikom wynagrodzić i zabiera ich do nowego domu. Takiego w drzewie. No i tu ten odcinek, swoją drogą jeden z moich ulubionych, dobiega końca. Przejrzysty, przyjemny, ważny, no kombo idealne. Jak sam Finn powiedział, to coś co spadło nie było kometą, więc o czym był ten sen? No póki co nie wiemy, ale jeszcze w szóstym sezonie wszystko się wyjaśni. Podsumowując, Finn był w stanie przebaczyć ojcu, że przez niego stracił rękę, ale przez swoje kolejne kłamstwa i to jak wykorzystywał te maluchy, Martin totalnie zniesmaczył do siebie Finna. I tu pojawia się problem, bo miejscami naprawdę widać, że ojcu zależy na młodym, ale zaraz potem wykorzystuje go albo inne istoty dla swoich korzyści. Teraz pojawia się też pytanie, czy to pochodzenie Finna na pewno było całkowicie zmyślone i dlaczego Martin nie chciał mówić o matce Finna. No ale koniec gdybania. Wszystko wyjaśni się w przyszłości, a na razie to tyle. Dzięki, cześć!